Cześć, jestem Maxi. Dziś wprowadzamy się do nowego chłopaka mojej mamy i jego synów.
Patrzcie, będę szczerbaty!
Ech, cieszę się jej szczęściem, ale tęsknię za swoim domem, naturą i... A? Kto tam jest? A?
Kino Świat przedstawia.
Kim właściwie jesteś?
Jestem wróżką zębuszką. Potrzebuję twój ząb, by wrócić do domu. A tak, to jest Luśka. Jest spoko.
Ja jestem Maxi. Zęby wypadły mi 100 lat temu.
Co?
Uwięziona w ludzkim świecie
U was pewnie wszystko jest piękniejsze, co?
Tu mi się bardziej podoba. O! Inne wróżki traktują mnie jak wyrzutka.
ma spory kłopot.
To zostań ze mną.
Nie mogę. Kiedy zbyt długo pozostajemy w waszym świecie, zamieniamy się w kwiat.
Na zawsze?
Aby wrócić do domu,
Muszę odnaleźć portal.
Pradawny portal ukryty w ludzkim świecie?
będzie potrzebowała odwagi,
Gdybym była portalem, gdzie bym się ukryła?
Złaź stamtąd, smarkulo!
Nie!
przyjaciół
Jej transformacja się rozpoczęła.
Zębuszko? Chodź, to musi być gdzieś tutaj.
i kochającej rodziny.
Maxi chyba uciekła.
Chyba wiem, gdzie może być.
Stój, gadzie!
Wróżka Zębuszka. Kłopoty to jej specjalność.
Wygłupiasz się, co? Ja najlepiej wygłupiam głupa. Czekaj, że co?
Od 10 marca tylko w kinach.